Dzień dobry Państwu. Kolega Sławek cały czas wypytuje mnie, co ja myślę o edukacji domowej.
Zgadza się.
Parę razy już go zbywałem, ale widzę, że nie obejdzie się chyba bez tego, że trzeba coś będzie na ten temat opowiedzieć i dać to nagrać. Myślę, że edukacja domowa, tak jak większość osiągnięć cywilizacji, ma swoje dobre, mocne i silne strony i ma też swoje strony już nie tak bardzo silne. Zacznijmy może jednak od tego, że edukacja, która odbywała się w wiekach najdawniejszych, była właśnie edukacją domową. W związku z tym ci wszyscy, którzy opowiadają, że to jest nienaturalne, nienormalne, niezgodne z behawiorem człowieka, to po prostu nie mówią chyba do końca prawdy albo nie przemyśleli tego do końca. Czy taka edukacja w naszym społeczeństwie ma sens i ma rację bytu? A to już zupełnie co innego. To zależy od wielu kwestii i wielu spraw. Ex definiens wynika, że edukacja domowa to jest edukacja w domu. No ale współczesna edukacja domowa to już nie jest taka edukacja, która się odbywa zawsze w domu. Bo wielu moich znajomych, kolegów pisało różne artykuły na ten temat i zwracało uwagę, że są to różne przygodowe zajęcia organizowane dla takich dzieci, organizowane są też dla nich wyjazdy, organizowane są różnego rodzaju kwestie, zajęcia, programy, które odbywają się poza domem. Więc jak już widzimy, edukacja nie musi się koniecznie odbywać w domu. No, różnica jednak jest taka, że centrum kierowania procesem edukacyjnym nadal pozostaje wtedy w domu. Nie jest nim szkoła, wokół której kręci się cała edukacja, tylko jest dom, a do szkoły co jakiś czas się chodzi po to, żeby sprawdzono wiedzę, czy przyrost jej jest odpowiedni. W tym momencie szkoła przestaje być w związku z tym szkołą, a A jest czymś w rodzaju centrum egzaminacyjnego, co przypomina mi raczej nauczanie na prawo jazdy. W każdym powiecie jest takie centrum, w którym można zdać egzamin na prawo jazdy. Jedni zdają raz, inni dwa razy, inni 22 razy, ale każdy może kiedyś coś w końcu osiągnąć. Ze szkołą, z homeschoolingiem, bo to tak ładnie się z angielskiego nazywa, jest trochę inaczej, bo jak raz się nie zda, to jeszcze pół biedy, ale jak już się drugi raz nie zda, no to wtedy dyrektor szkoły może zarządzić, że edukacja wraca do szkoły. I myślę, że to jest słusznie, no bo jak nie działa, to może jednak szkoda czasu tego dzieciaka. Natomiast edukacja domowa ma swoje walory. I o nich teraz kilka słów. Po pierwsze, edukacja domowa może być dostosowana do dziecka praktycznie w 100%, ponieważ odbywa się często indywidualnie, a w najlepszym wypadku w małych lub bardzo małych grupach. W związku z tym osoba prowadząca tą edukację może ją tak zorganizować, żeby była ona optymalna dla ucznia, który w ramach niej uczestniczy. Mało tego, w odniesieniu do młodzieży, czyli do uczniów liceów na przykład, czy starszych klas szkoły podstawowej nawet, taka edukacja domowa jest organizowana często przez samych uczniów. To już oni chyba najlepiej wiedzą, jacy są i co jest im potrzebne, chociaż trzeba pamiętać, że tak pomyślana edukacja domowa wymaga dużej odpowiedzialności od uczestników, bo w momencie, kiedy osoba ucząca się jest jednocześnie organizatorem edukacji, to ona tak naprawdę nie tylko ponosi konsekwencje nauczenia lub nienauczenia, bo to niezależnie od wszystkiego zawsze uczeń ponosi konsekwencje, czy się nauczył, czy się nie nauczył. To się w ostateczności na nim skupia. Mało kto sobie zdaje z tego sprawę, że nie na nauczycielu, tylko na uczniu. Ale ona również musi mieć w sobie motywację do tego, żeby tą edukację prowadzić. Oczywiście taką motywację możemy też przynosić z zewnątrz. Dobre wyniki mogą przynosić nagrody różnego rodzaju, co niewątpliwie wzmacnia chęć uczenia się.
Każdy uczeń ma swoje preferencje. Każdy uczeń jest też zaciekawiony różnymi rzeczami. To pozwala również profilować to uczenie w sposób w jakiś taki dowolny, ale nie całkowicie bez planu, no niemniej pozwala na przykład podążać za zainteresowaniami ucznia. I warto o tym pamiętać, że to jest wielki walor edukacji domowej, to podążanie za zainteresowaniami ucznia. I przypominam tutaj Państwu, że w swoim czasie Maria Montessori w ten sposób zbudowała swój model ośrodków zainteresowań u uczniów. Tyle tylko, że teraz uczniowie zrobili się starsi. W tym sensie homeschooling w jakiś sposób kontynuuje dawną myśl Marii Montessori. Współczesne techniki i technologie pozwalają też na ogromny dostęp do informacji. W związku z tym kiedyś szkoła ze swoją biblioteką, pomocami naukowymi, pomocami technicznymi różnymi do uczenia się była taką swoistą świątynią zdobywania wiedzy. Teraz przy odrobinie wysiłku i zaangażowania taką świątynią może się stać każdy dowolny pokój, bo tam możemy nabyć odpowiednie pomoce cyfrowe. Smartfon, którego teraz używa Sławek, również może być takim narzędziem pomocy. Tam mogą się pokazywać różne modele, różne wykresy. Można je też wyświetlić na większym ekranie, żeby lepiej zobaczyć, lub na większym monitorze. To wszystko może nam pomóc. Mało tego, obecnie dzięki technologii mogą to nawet być niekiedy rzeczy takie w trójwymiarowym obrazie dostępne, co daje co jest wielkim dodatkowym plusem takiej nauki. Ale poza tymi wszystkimi zaletami, które są absolutnie niepodważalne, trzeba też mieć świadomość, że homeschooling ma swoje wady i swoje zagrożenia. Właściwie nawet chyba bardziej wady niż zagrożenia, bo są to, nie, właściwie bardziej zagrożenia niż wady. Bo Niesie ze sobą pewną dozę izolacji. To jest podstawowy zarzut, jaki formułują wobec homeschoolingu psychologowie i wielu pedagogów, że dziecko w nauczaniu domowym jest samotne, a grupa jest niezbędna do uczestnictwa w rozwoju człowieka. To prawda, grupa jest niezbędna w rozwoju społecznym. Nawet jeżeli mamy do czynienia z osobą skrajnie introwertywną, to potrzebna jest grupa, żeby mógł się od niej odwrócić. Jak nie będzie miał grupy, to się nie będzie miał od czego odwracać. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, nawet najbardziej introwertywni i najbardziej tacy zbuntowani przeciwko innym ludziom, zbuntowane przeciwko innym ludziom osoby potrzebują mieć swoich przyjaciół, potrzebują mieć osoby, które jednak staną się ich partnerami, ich przyjaciółmi. Jest tych osób nie tak wiele. Te przyjaźnie za to są z reguły bardziej głębokie i no, potrzeba mieć przestrzeń, żeby je nawiązać. Ale mówię o zagrożeniu, a nie o wadzie. Dlaczego? Dlatego, że świadomy rodzic czy świadomi rodzice mogą zapewnić dziecku inne przestrzenie nawiązywania kontaktów społecznych. No, na przykład niektóre szkoły, które specjalizują się w nauczaniu domowym, organizują co jakiś czas jakieś spotkania, na których ci młodzi ludzie mogą się poznawać i potem na przykład utrzymują te kontakty dzięki mediom na Facebooku, przez Messengera, przez różne inne sposoby, które pozwalają im się komunikować i wymieniać informacje, wiadomości, niekiedy nawet współprzeżywać różne wydarzenia. Więc to jest jedna droga. Druga strona jest jeszcze taka, że na przykład z homeschoolingu korzysta wiele osób uczących się w szkołach na przykład muzycznych, plastycznych czy innych, które mają potrzebę realizowania się w zakresie takiego działania w obszarze sztuki, którego niestety nasze masowe szkolnictwo absolutnie nie zapewnia, bo poziom plastyki i muzyki w naszym szkolnictwie jest, no, jak to mówią niektórzy, 100 lat za murzynami. I jak ktoś ma wątpliwości, to niech sobie porówna, w jaki sposób uczone są tego dzieci na przykład na Ukrainie. Mamy teraz dużo dzieci z Ukrainy, łatwo porównać. I o ileż one bardziej rozwinięte są w tych zakresach artystycznych i ile tracą przez to, że korzystają z naszej szkoły w tym obszarze oczywiście. I takie dzieci, które uczą się w tych szkołach muzycznych, czy uczestniczą w ogniskach artystycznych, to zajmuje im sporo czasu, wymaga ogromnego osobistego uczestnictwa i ogromnej organizacji. W związku z tym homeschooling jest w tym momencie o tyle korzystny, że pozwala tym dzieciom na dopasowanie czasu nauki, która do tej pory była w szkole organizowana między 8 a 15, do tego, co jest dla nich akurat najwygodniejsze, najbardziej praktyczne. I daje też możliwość jednocześnie realizowania tej podstawowej pasji. Ale trzeba pamiętać, że jak dziecko chodzi do takiej szkoły muzycznej, czy ogniska plastycznego, czy jakichś innych działań, to tam nawiązuje kontakty społeczne. Ma kolegów, z którymi się wymienia wiadomościami, informacjami, być może nawet poznaje przyjaciół. No i to jest dla nich taką przestrzenią, w których może poznawać innych. I dobrze jest sobie z tego zdawać sprawę. No i wreszcie jest jeszcze jedna taka rzecz, która jest moim zdaniem też taka dosyć niebezpieczna. Otóż, tak jak mówiłem, dom staje się centrum organizacji edukacji dziecka czy młodego człowieka. I teraz, jeżeli ten organizator edukacji, czyli rodzic, czy też sam uczeń, okaże się niesprawnym organizatorem, albo mało sprawnym organizatorem, albo niekompetentnym po prostu, albo ulegającym różnym innym mankamentom, na przykład jakimś wyimaginowanym totalnie, oderwanym od rzeczywistości teorią oświaty, to znowu konsekwencje poniesie dziecko, konsekwencje poniesie uczeń, a my zorientujemy się niestety dopiero po niewczasie. Bo w najlepszym wypadku zorientujemy się na tym egzaminie końcowym, na tym egzaminie, który się odbędzie na koniec roku, zgodnie z polskim prawem, I w tym sensie niepokoi mnie to, że te egzaminy odbywają się raz na semestr tylko w takich homeschoolingowych placówkach. Myślę, że powinno się rozważyć możliwość chociażby, żeby takie egzaminy odbywały się nieco częściej, na przykład 4 razy w roku, czyli tak jakby na pół semestry też, żeby się odbywały. No, trudnością może być tutaj to, oczywiście, że na przeszkodzie mogą stanąć kwestie programowe, ale myślę, że jakoś ten problem może być rozwiązany, zwłaszcza jeżeli określimy racjonalnie kwestie programowe i te minima programowe, które będą obowiązkowe. Na zakończenie jeszcze chciałem zwrócić uwagę, że wielkie możliwości dla homeschoolingu otworzyła nowa technologia. To właśnie to, że wiedza jest w tej chwili tak powszechnie dostępna w formie cyfrowej, praktycznie wszędzie, nie tylko w tych miejscach, do których dociera internet, bo łatwo ją również przewieźć na dyskietce lub pendrive'ie, aby tylko mieć jakąś maszynkę, na której da się to odtworzyć, czyli komputer, albo telefon, albo inne urządzenie cyfrowe. To sprawia wszystko, że mamy możliwość organizowania homeschoolingu, który wcale jakościowo, ilościowo, treściowo będzie nie gorszy niż edukacja szkolna. No, wymaga niestety odpowiedzialności, ale odpowiedzialności wymaga praktycznie każde ludzkie działanie i wiąże się z naszym osobowym bytem, więc zasadniczo nie ma powodu się niczemu dziwić. Dziękuję Państwu.